Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem Ci troszeczkę o sobie. Tak, jestem masażystką. Jestem osobą, która współtworzy markę R B Cosmetics, moją własną markę, którą sama stworzyłam wraz z moją przyjaciółką. I taki sobie plan utworzyłam na tą drugą część mojego życia. Całe życie pracowałam w branży reklamowej, siedemnaście lat, więc wiedziałam, że muszę na tą drugą część życia coś fajniejszego znaleźć. Znaczy fajniejszego pod względem mojego temperamentu, tak? Chyba się wyciszam pomału. <laughs> Zawsze lubiłam masaże, zawsze chodziłam na masaże i zawsze będę po-, polecać masaże. Są wspaniałe, jeśli chodzi o podtrzymywanie kondycji zdrowia, dobrego nastroju, wspaniałego samopoczucia. Ze mną najlepiej, najlepiej ze mną wychodzi masaż relaksacyjny ciała i masaż twarzy Kobido. Tak, są to dwa masaże, które bardzo, y, lubię i które, y, widzę, że, mm, dają taki efekt, który mi się podoba. Czyli przede wszystkim jeśli chodzi o relaksacyjny masaż, no to znikają spięcia z całego ciała. On jest dobry też po ciężkim dniu, tygodniu, taki, taki sobie zrobić odpoczynek. Dobrze śpi się po moim masażu, tak, lepsza jest kondycja snu. Yy, przede wszystkim też, yy, głowa odpoczywa, a to jest takie ważne w naszym takim świecie, gdzie ta technologia już oszalała, <laughs> gdzie wszystkich bodźców mamy tyle, że bardzo ciężko wyciszyć nam umysł, więc mój masaż wycisza umysł. Hmm? No i chyba tylko sen powoduje, jak dobrze śpisz, też takie wyciszenie. Także, także mój, mój masaż, y, pomaga w tym, w tym wyciszeniu. Po moim masażu też masz, y, ciepłe dłonie i stopy. Może nie za pierwszym razem, bo to też wymaga trochę pracy, ale poprawia się krążenie i mam, y, z rynku informację, że jednak, y, mój masaż pomaga w tym, że o, mam ciepłe dłonie, o, mam ciepłe stopy. No właśnie, to jest to. A nigdy nie miałam. Taka była moja uroda. A masaż spowodował, że się odblokowało i jest przyjemnie i, i, i ciepło, w, szczególnie zimą. <laughs> Dobrze, jeśli chodzi o, y, kilka słów jeszcze może o moich certyfikatach, to jest dosyć też istotne, bo, y, nie ma jak się dowiedzieć, tak?
Więc y, pierwszy dyplom, dyplom, y, który zdałam na, o, bardzo dobry, hm, bardzo się cieszę. Y, ten dyplom pomógł mi, y, otworzył mi y, jakby pracę w naszych polskich spa, warszawskich spa, bo tutaj pracowałam dwa lata w, tak, w tych spa, więc ten, ten certyfikat mi y, pozwolił na to, żebym mogła kontynuować i szlifować swoje umiejętności. Y, tu jest y, masaż y, Kobido, tak, certyfikat z Akademii Spa, też bardzo fajny certyfikat i bardzo fajne umiejętności. Bardzo lubię ten masaż Kobido wykonywać. Masaż Kobido, no jest to y, alternatywa do medycyny estetycznej. Masaż Kobido liftinguje i odmładza twarz w, w swoim tempie biologicznie, tak jak, jak natura i, i, i twój organizm pozwoli. Także poprawia się koloryt, zmniejszają się zmarszczki. Jest też bardzo dobrym masażem relaksacyjnym po ciężkim dniu. Tu jest certyfikat Lomi Lomi, masaż hawajski i tutaj z tego Lomi Lomi też sporo, sporo metod wplatam w mój masaż relaksacyjny, stąd on też jest taki trochę magiczny, jak ja to mówię. Tutaj certyfikat yy, szlifujący moje osiągnięcia w szkole. Fizjoterapeuta mnie doszlifował. <laughs> Tak, nauczył mnie, jak konkretnie i właściwie, ale w przyjemny sposób rozluźnić mięśnie karku, pleców i lędźwi. Także to jest, bardzo mu dziękuję za to, naprawdę. Hmm? Fajny człowiek. I też mam certyfikat dla wykonywania masażu dla kobiet w ciąży. Także wszelkiego rodzaju możliwości zmasowania kobiet w ciąży też mam, mam takie kwalifikacje i mogę, mogę masować. Także masz potrzebę na masaż relaksacyjny, masaż Kobido, masaż dla kobiet w ciąży i jesteś z Warszawy, napisz do mnie, bardzo chętnie mm, przyjadę i wymasuję, dam, dam, dam przyjemność. Jeśli chodzi o moją markę, jest to R B Cosmetics i stworzyłyśmy własne receptury w tych masłach, w tych kosmetykach. Mówię o masłach, bo o maśle przeczytałam. Nie będę o tym mówić, tylko po prostu zaznaczam, tak, że jako masażystka stworzyłam też swoją markę, którą po prostu Traktuję jak moje kolejne dziecko. <laughs> Tak, jest peeling do ciała. Ten peeling używam przy masażach i podczas właśnie tych ceremonii, rytuałów masażowych. Masło do ciała używamy w swoim, w swoim łazience, tak, w swoim saloniku łazienkowym, tak to nazwę. I co? I jeszcze jest żel do mycia ciała z, z tym, z ryżem i morelką. To jest taki delikatny, naturalny peeling. Wszystko, wszystko co zdrowe i, i wspaniałe, to ze mną zapraszam. <laughs> A i co? W komentarzu napiszę mm, stronę do, do tych kosmetyków. A jak masz potrzebę na, na masaż relaksacyjny, czy kobido twarzy, czy połączyć to, napisz do mnie. Stworzymy piękną historię i odpoczniesz. Pa.